Dzisiaj nagrywam filmik z swoim kuzynem.
A ja, elo.
To jest on, a to jestem ja. Mnie już znacie i dzisiaj robimy taki zwyczajny dzionek. No, bo no z schroniska. To możemy już chyba zaczynać, tylko o open. No. I ja ogólnie oprowadzam i proponuję, a on siedzi na kasie.
Te. Dzisiaj jestem kasjerem.
Mm-mm.
O, mam kotka.
<laughs> No przecież. Dobra, nieważne.
Kotek!
To możemy zaczynać. Więc już nie przedłużam i zaczynamy historyjkę. Dobra, czekamy na klientów.
Okej, może być. Pamiętam.
Dobra, to chyba już tu. Prawda, Elżbieta? No, chyba i o. Max, no to chodźmy. Otwarte, więc mamy szczęście. Dzień dobry.
Dzień dobry. Witamy w naszym...
Schronisku. Schronisku. Dobrze. To
Oprowadzisz ich?
zaraz. Dobrze, jakie państwu pasuje zwierzątko? My po prostu przyszliśmy zobaczyć, no, może jakiegoś pieska dużego. Dobrze, zapraszam za mną. Ej, nie trzymaj. Nie. Lecimy. Tu na końcu są pieski. Do wyboru, do koloru. Są dwa duże. Proszę. Mają państwo wybór. Jakiego pieska państwo chcą. Ja nie przeszkadzam. I idę. Ej, oni chyba są jakieś dziwni.
Tylko.
Sądzisz tak?
W sumie jak ich zauważyłem, to już tak sądzę. Ej, słuchawka mi wariuje. Od rana.
Ja bym chciała może tego rudego tu. Ale puchaty będzie się... No dobra. Idę już wiemy!
Już moja asystentka idzie.
No, dziwni są.
Wiedziałem. Od samego początku.
Jestem! Nie trzeba się drzeć na całe schronisko. Dobra, my chcemy tego puchatego.
Właśnie.
Dobra.
To proszę do kasy.
Proszę. Nie wolno go jeszcze trzymać bez kupienia. Dobra, dobra. Nie komentuję. <laughs>
Więc tak, jak...
Oni chcą tego pieska, Malek.
Mhm, okej.
Zobacz.
Obliczam. <laughs> Dobra. To będzie 1200 dolarów.
Jak dużo. Jak dużo, Jezus Maria. Co my teraz zrobimy?
Podejdę jeszcze, zobaczę. Mhm, tak. Piękny okaz. To <laughs> będzie jednak 1400.
Nie no, nie wytrzymam.
No, przepraszam, ale on w ogóle jest, jakby państwo nie wiedziało, on w ogóle jest na przecenie, bo normalnie kosztuje 3200.
Aha, dlatego, że jest taki puchaty?
Tak, i to jest taka dobra rasa, która często nie choruje.
Aha. My chyba jednak weźmiemy innego. My za bogaci nie jesteśmy.
Dobra.
Dobrze. Oj, zaczekajcie, coś mi tu nie pykło. Dobra, dobrze. To
To proszę za moją asystentką.
Weronika! Nie. Sorry za te cięcie, no pomyliło mi się coś. Dobra, wracamy.
Weronika, idź odłożyć tego pieska i zaproponuj im innego.
Doba! Puszczaj. Nie.
Dobra.
To niech państwo idą za mną.
Dlaczego pies?
Idziemy. Jezus Maria. Iść nie umiesz. Co powiedziałaś, dziewczynka? Gówno. Nie no, nie damy nie tylko. To jakiego państwo chcą pieska? Może nie tego czarnego, nie. O tego różowego. Dobrze, zapraszam do Kasi. Tu.
On nie umie chodzić.
<laughs> Nie komentuję. Sorry, <laughs> sorry, sorry.
Jakiś daltonista.
Nie, dobra, nie masz.
No.
Ej, chodź.
Dobra.
Lilka, chodź.
Dzień dobry. Czy państwo się... Zostawię ci to na chwilę, koteczku. Czy państwo się już zdecydowało? Ratuję, lewituję.
Pójdź na chwilę.
Ale nie chcę na razie patrzeć.
No ten, a ile ten kosztuje?
O, to nasz najdroższy okaz kosztuje 10 tysięcy dolarów.
Co pan powiedział? Przecież on jest taki malutki.
No właśnie, ale to jest taka rasa, to jest taki...
Musimy to przemówić. Proszę nie nas nie podsłuchiwać. Chodź, Max, no idę, Elżbieta.
Ej, mamy wydać nasze całe oszczędności. Mamy wydać nasze całe oszczędności. No tak, przecież on jest taki słodki.
18.
Jezus Maria. Wolałbym na piwo wydać, ale dobra, chodź. Tak, bierzemy tego pieska.
Dobrze, w dołączeniu proszę karmę.
A coś dokupić państwo chcą?
Właśnie. Może gekona? Co kosztuje 100 tysięcy?
Chodzi o karmę, Malek.
Tak.
<laughs> Może no
Może karmę? Dwie puszeczki za...
taką jedną puszkę i taki jeden smakołyczek.
Dobrze, sięgam.
Plus ile złoty?
To proszę bardzo.
Dla psa!
A, tak, dobra, nie odróżniam. Jestem daltonistą.
Dobra, to...
To będzie... Okej, czyli za pieska było 10 tysięcy. Te smakołyki są dobre, bardzo dobre, drogie. To ci to będzie nie, 10 200.
Dobra, mamy 10 300. Daj panu pieniądze, proszę.
Dziękuję bardzo. Życzę mi...
I piesek Wasi.
Nie.
Jak coś się nazywa Lilka i proszę do niego tak mówić, bo jest przyzwyczajony. Jakby państwo będą tak do niego mówić, to wtedy będzie się słuchać.
Mhm. Życzę miłego dzionka.
Co? Dobrze, dziękujemy, do widzenia.
Do widzenia. Zapraszamy ponownie.
No, przyjdziemy na pewno. No co za drożyzna!
Królewską rasę.
Ja im dam drożyzna. Ja to słyszałam! No i co z tego, co nam zrobisz, babiczku? Am niam niam, am niam niam! Ej, już więcej tu nie przyjdziemy!
Średnia.
No i dobrze im tak. Niech liczą.
Co tam?
No pogryzłam ich.
Fajnie.
Drożyznę mi tu będą mówić, no.
Oj, uważaj, bo ten tygrysek chyba chciał jelonka zjeść.
No.
Może powinniśmy je oddzielić?
Nie, jest gitna dla paków. Dobra, czekamy na następnych klientów.
Dobra.
Ech, dobrze, kochany. To powinno być tu na internecie. Mówią, że same tanie zwierzętka. No okej. To powinno być dobrze. No, to chodźmy. Dzień dobry.
Dzień dobry. Jestem Marek.
Dobrze. Ci państwo wiedzą, jakieś zwierzątko chcą?
Nie, nie wie. Znaczy, chwila.
Może świnkę?
Chyba wiemy, a może tu są jakieś narozdziały czy coś tak. Tak, na samym po prawej jest psy, następnie koty, mieszane i mieszane. Dobrze, to my się rozejrzymy trochę. Dobrze, ja jestem oprowadząca. Puszczaj mnie. Więc ja oprowadzę. Dobrze. To chodźcie.
Trochę tacy dziwni.
Tutaj jest króliczek. Dobrze, ale tu jest myszka, lama i ślimak. <gasps> Gacuś, ślimak! Tak, bierzemy go! Jaki piękny, bierzemy go! Ale do lączki nie można, dopóki go nie kupić. Nie pytać się. Dobrze.
On tyle kosztuje.
Idziemy. Oni chcą tego ślimaka gatusia.
Dzień dobry. Proszę mi go dać do rączki.
Proszę mnie nie trzymać, proszę.
O, nie, nie do śmietnika. Mhm. O, piękny okaz. To chyba nasz najdroższy zwierzak.
To ile będzie kosztował?
A, gdzieś tak 100, tylko 100 tysięcy.
Moja matka pochodzi z biedy, a ja też z biedy, a mój mąż najwięcej to ma 150 tysięcy, więc bierzemy go.
Okej. To proszę bardzo. Może karmę do tego albo coś? Odpadki.
Ja panu pokażę. Z tych nie można. Chwila, moment, ja przyniosę, zaplecze są takie. Dobrze.
To my sobie
Dobrze, już przyniosłam.
Mogę tą
To będzie dla ślimaczka i to też będzie dla ślimaczka. Te dwie rzeczy, a to damy tu. Czy chcą Państwo dokupić jeszcze te karmy? Tak, poprosimy. Ile to będzie razem?
W ogóle, proszę, weź tę ślimaczka, podtrzymaj.
Ja muszę, bo oni jeszcze go nie kupili do końca.
Właśnie mówiłem, że ty.
A.
Okej. A jeszcze państwo chcą?
Tylko te dwie karmy i ślimaka.
Okej. Te dwie karmy, które pani trzyma w ręce, czy te, które tutaj są?
Te, które trzymam w ręce, bo to to samo.
Dobra. Cik, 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 cik.
Chyba że lepszej jakości są. Nie.
Każda jest dobra jakość?
No to ile to będzie razem?
Dobra, proszę. 100 tysięcy. 100.
Dobrze.
Dziękuję, dziękuję.
Zapłać im, Marek. O,
Proszę.
No. To Marek, bierzemy tego ślimaczka. Ty trzymaj karmę, a ja ślimaczka.
O, ja też się nazywam Marek.
Bardzo ładne imię, gratulujemy.
Okej. Dobrze.
Dziękujemy. A zapłacić proszę.
Nie ma za co. Już otworzę. Dziękuję. Otworzę drzwi.
Uuu, jaki dżentelmen.
Zapraszamy ponownie.
No, tak tanio, nie dziwię się, że w internecie tak pisali.
Dziękujemy.
I to by było na tyle. Jeśli wam się podobało, to zostawcie suba z dzwoneczkiem.
I lajka.
No. I do następnego. Pa, pa!
Pa.